Pod Twą obronę, Ojcze na niebie. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie.
Archidiecezja białostocka, która została utworzona przez świętego Jana Pawła drugiego piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, obejmuje tereny będące w granicach Polski, które należały wcześniej do diecezji wileńskiej, tak mocno związanej między innymi z kultem Bożego Miłosierdzia. Ponadto w Białymstoku dwudziestego ósmego września dwa tysiące ósmego roku odbyła się uroczysta beatyfikacja księdza Michała Sopoćki, spowiednika świętej siostry Faustyny. To nie przypadek, lecz Boża Opatrzność sprawiła, iż dziś gościmy pośród nas księdza arcybiskupa Tadeusza Wojdę, metropolitę białostockiego, tej naszej skromnej świątyni, której modliła się i przyjęła sakrament bierzmowania w lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku święta siostra Faustyna. Drogi księże arcybiskupie, witam cię serdecznie w progach naszej świątyni, u progu także jubileuszu stulecia powstania diecezji łódzkiej. Jubileusz ten jest, jak pisał ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś, dobrą sposobnością, aby odkryć na nowo korzenie naszej wiary i odkryć, kim jest Pan Winnicy. Niech połączy nas odkrycie na nowo, czym jest Boże Miłosierdzie, które, jak przekazuje świętej Faustynie Jezus, mamy, ma być realizowane słowem, czynem i modlitwą. Witam bardzo serdecznie księdza doktora Piotra Augustynowicza, kapelana i sekretarza księdza arcybiskupa Tadeusza. Witam księdza doktora Marcina Wojtasika, delegata księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia, metropolity łódzkiego. Cieszę się również, iż wspomniany jubileusz będziemy przeżywać z naszymi najbliższymi sąsiadami, czyli z kapłanami wiernymi dekanatów konstantynowski i poddębicki. Witam więc serdecznie przybyłych kapłanów i wiernych z dekanatu konstantynowskiego wraz z dziekanem księdzem Leszkiem Kaźmierczakiem oraz z dekanatu poddębickiego wraz z dziekanem księdzem Januszem Szeremetą.
Niemniej serdecznie witam kapłanów i wiernych z naszego dekanatu aleksandrowskiego oraz wszystkich przybyłych gości i mieszkańców naszego miasta i parafii. Proszę Cię, czcigodny księże arcybiskupie Tadeuszu, o sprawowanie tej mszy świętej w intencji archidiecezji łódzkiej oraz wiernych ze wspomnianych dekanatów, wygłoszenie do nas Słowa Bożego i udzielenie nam pasterskiego błogosławieństwa. Pragniemy też otoczyć modlitwą metropolię białostocką.